Dzień dobry Państwu. Dzień dobry, trochę przepraszam, że e, lekkie opóźnienie nastąpiło z kolejnym felietonem, no ale jakoś rzuciło mnie za granicę, chociaż tam też mogę mówić o czym chcę, nawet bardziej, ale jakoś nie wiem, jak gdzieś wyjadę poza Polskę, no to jakby się nawet nie chciało gadać, bo tam u nich wszystko przewidywalne, wszystko normalne. Akurat byłem w Stanach Zjednoczonych, no to u nich tam dwie partie. Nigdy nie mogę odróżnić, która jest która, bo każda ma podobny program. No ale nieważne, jestem w kraju z powrotem i od razu pierwszy przyjazd i od ra- aż, aż się ucieszyłem, ponieważ moi ulubieni pseudokibice się odezwali i rzeczywiście popis, który był na stadionie Legii, godny najlepszych stadionów świata. No, oni się spotkali ze sobą, kibice Jagiellonii z kibicami Legii, ale nie normalnie kibice, tylko pseudokibice. Oni się spotykają nie po to, żeby obejrzeć mecz, bo mecz to można w telewizji. Ja jestem kibic, to ja sobie oglądam w telewizji. No ale co taki kibic w domu by oglądał? No spojrzałby na mecz i no, jak coś mu się nie podoba, to kogo będzie naparzał? Żonę z boku, jak ma tylko jedną. Toż to nie ma co to, to. A tam jak pojedzie na ten stadion, no to coś wiadomo, można powalczyć. Podobno już o godzinę, tak byli niecierpliwi, godzinę przed meczem zaczął się mecz na trybunach. Wrzucali race jedni do drugich, potem wyłamali bramy, żeby było, no i pierwsza połowa to był mecz między jednymi kibicami. Oni w ogóle się nie przejmowali tym, że tam na stadionie, na płycie ktoś tam coś robi, tylko się, to się obrzucali czymś, to bili, a jak się znudziło im bić siebie nawzajem, to bili się, bili policjantów, no i było bardzo wesoło jak zwykle. Oczywiście twarze mieli pozasłaniane, ponieważ nie wolno mieć twarzy zasłanianej, to w Polsce każdy, jak coś nie wolno, to bardzo lubi. No i mecz, mecz między kibicami się zakończył po pierwszej połowie. Już tak byli zmęczeni, że wojewoda mówi, no nie, nie można chłopaków męczyć. Przerwa mecz po pierwszej, po pierwszej połowie i już. Dzisiaj w dalszym ciągu tak jest. Prezes Boniek mówi, że poważne konsekwencje będzie wyciągał. Nie wiem, z czego on wyciągnie te konsekwencje, ale może z kapelusza wyciągnie razem z zającem, bo te poważne konsekwencje to ja już oglądam od lat, od lat, od lat. Jeszcze nie słyszałem, żeby któremuś tak zwanemu pseudokibicowi coś się stało. No jeden tam był jakiś taki, co to szef jest od kibiców Legii, to tam nawet mu palcem pogrozili, czy co. Powiedzieli, że go przymkną. Coś takiego w Poznaniu też podobno jednego. Ale zwykle jest komunikat taki, że po zamieszkach zatrzymano trzydziestu sześciu pseudokibiców, no i potem jakoś już nikt nic nie pisze i nic. Normalnym, gdybym ja sobie gdzieś szedł ulicą i zobaczyłbym policjanta i załóżmy, on by na mnie źle spojrzał, a na mnie, no nie wiem, w każdym razie by źle spojrzał, to ja, ja bym go wziął, uderzył, co ja sobie nie wyobrażam, ale teoretycznie to by mnie teraz zamknęli, bo minimum trzy lata bym dostał i koniec. Natomiast gdybym miał szalik zawinięty tutaj sobie wokół szyi i czapkę miał z napisem jakiegoś klubu. No to już by był pseudokibic i to ja jakiś stres przeżywam, czy co, no to oni by mnie nawet może, policjant trudno, ale to, to coś by mi chyba na tabletkę dali nawet za karę, żebym musiał połknąć. W Polsce najgorszym, najgorszą karą, jaką obywatela może spotkać, to nie dożywocie, to nie konfiskata majątku, tylko zakaz stadionowy. To jest podobno, jak już dostanie taki kibic, to koniec, to, to się zapłacze. Ja nie mam zakazu stadionowego, a nie byłem na stadionie takim piłkarskim. Raz chyba w życiu byłem na jakimś meczu, może dwa. W Wejherowie byłem, o. Ale tam co to za pseudokibice, tam parę osób przyjdzie. Natomiast jeśli chodzi o poważne kluby, to ci pseudokibice to... Ho, więc, więc pseudokibic jest pieszczoną istotą. Specjalnie dla pseudokibiców buduje się stadiony. Przecież takie dyscypliny sportu, w których nic się nie dzieje, taka siatkówka. Przychodzą ludzie, ludzie z dziećmi, ładne kobietki, to Polsat jak transmituje, to pokazuje, to ładne tam do tego uśmiechają się, <laughs> takie tam różne. No nie, tu nie, gdzie tam, to w Warszawie nie ma ani jednej hali, żeby w siatkówkę grać takiej, no, na, w takim poziomie, żeby można było mistrzostwo jakieś rozgrywać. No jest w Krakowie, jest w Łodzi i tak dalej, ale w Warszawie nie, a za, za to mamy trzy stadiony. Miasto płaci. Pan Wojciechowski się wkurzył na swoich pseudokibiców z Polonii i zrezygnował z prowadzenia drużyny Polonii Warszawa. No i co? No i miasto zostało z tym stadionem. Piękny obiekt wybudowany. Drugi tu mamy, miasto zapłaciło Legia, za narodowy cały naród zapłacił. No i, i to piłka nożna, a jesteśmy za to siedemdziesiąte piąte miejsce na świecie. No, ponieważ jest to już nie dyscyplina sportu, a chyba wiara jakaś, tak? Tak jak, czyli jak ten, co y, ubierze ten szalik, to już jest więcej niż kibic, więcej niż Polak, więcej. No oczywiście oni mają ci pseudokibice też raz do roku możliwość walki o, o, o niepodległość naszą, Polski. Bo im się ta niepodległość nie podoba i oni również w tych szalikach jedenastego listopada towarzyszą tam różnym innym panom. I nawet ostatnio ten wnuk tego pisarza Sienkiewicz to uwierzył, jak mu powiedzieli przed tymi zajściami, że oni nic nie zrobią. Tylko że broń Boże się policja nie pokazywała, bo chłopaki jak zobaczą policję, to się denerwują. Policja się pochowała po bramach, a oni oczywiście idą ulicą, patrzą. Drzewko ktoś posadził. Nikt z nim nie ustalał, że będzie drzewko, a jest drzewko. To wyrwali już. Jedno, drugie, tu ponaparzali. Ruska ambasada po drodze. Dawaj tę ambasadę tego. No i oczywiście będą wyciągnięte poważne konsekwencje. No wyciągnięte pieniądze z kieszeni podatników były tylko, bo ruskie wystawiły rachunek, miasto zapłaciło i już. Oni po prostu są nierozpoznawalni, bo twarze mają zakryte, a ponieważ nie wolno, to mają. No i nikt nikomu nie każe otworzyć i koniec. Także nasi pseudokibice, no pseudo, w ogóle słowo pseudo robi w Polsce, Polsce karierę. Pseudokierowcy to są tacy, co to jedzie na, samochodem, ale narąbany. I też jest tak, że jak Codziennie piszą, że pijany wjechał w przystanek, pijany jak gdzieś tam, no aż nie chcę mówić, bo to są tragedie, prawda? I coś jakoś nie piszą, żeby coś się komuś stało. Jedna pani nawalona jechała przez środek Warszawy, nawet gaz, nogi z gazu nie, aż się na klombie zatrzymała i wpadła do przejścia dla pieszych. No to ona miała tam powyżej promila i to nie po raz pierwszy. No to jak ją, to ją wysłali na badania do psychologa. No bo to ona jakiś, jakiś powód musi być, że kobieta tak, tak jeździ szybko, tak nawalona. No to i, i ona jeździła i potem powiedziała, że no nie może dać im tego paszportu, bo, bo to koliduje z jej planami. Ja nie rozumiem, dlaczego zabierać paszport. Ja bym dawał takim paszport, paszport, proszę bardzo, ale dowód zabierał. I jak wyjedzie, żeby nie mógł wrócić. A my koniecznie chcemy trzymać tych naszych pseudokierowców, pseudo tych całych kibiców. Dlatego, że o prawie polskim decydują niestety pseudopolitycy. I to jest problem. Wyrzućmy z języka polskiego to pseudo. Niech będzie w końcu normalnie.